Lemury trafiają do ośrodka skonfiskowane od kłusowników, z targów czy są oddawane ranne przez tubylców. Przebywają w wolierach, gdzie bacznie są obserwowane, rehabilitowane i leczone. Lemury katta są zwierzętami o bardzo rozwiniętej strukturze społecznej, co powoduje, że rehabilitacja ich w ośrodku trwa długo. Do niedawna lemury katta uważane były za jedne z najbardziej pospolitych lemurów. Ich populacja na Madagaskarze przez ostatnie 100 lat spadła o ponad 97%, a ich liczebność w ogrodach zoologicznych jest większa niż w naturze. Niestety przez postać króla Juliana nielegalny handel i zainteresowanie tym gatunkiem kwitnie, a populacja, która kiedyś była jedną z największych na Madagaskarze, maleje z dnia na dzień. Dzięki wsparciu wrocławskiego zoo i Fundacji DODO zostały przekazane pieniądze, które umożliwiły opiekę i utrzymanie zwierząt w całym centrum przez okres 3 miesięcy.